Mówiła koleżanka, a propos tej zdradzieckiej sitwy, która nami rządzi. Jedziemy głośno! Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny!
Jeszcze jedno! Polacy przeciw imigrantom!
Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy!
A pan z jakiego jest kraju?
Było to wszystkie jakieś tajne, było to wszystko ukryte chyba.
Polska dla Polaków, pokażemy im prawdziwy dżihad. Tu jest siła, to jest biała kurwa czerwona krew. Pokażemy im dżihad.
Opozycji średnio.